Witam, z tej strony Max Wolfking w krótkim filmiku informacyjnym. Otóż całkiem niedawno kilka osób do mnie pisało z pomocą i tak dalej. Nie wszystkim odpisałem i to dlatego, że nie mam powiadomień. Tutaj nie wyświetlają mi się na YouTube powiadomienia odnośnie wiadomości prywatnych. Dlatego proszę Was, jeśli piszecie prywatny problem, nie w komentarzu odnośnie, nie wiem, no nie wiem, macie jakiś problem z blogiem czy z czymkolwiek, to zapraszam Was do tego, abyście um, napisali mi na fanpage'u, który utworzyłem specjalnie nawet dzisiaj, po to, że jak ktoś czegoś nie wie, to może mi napisać na prywatnym lub na um, lub pod postem i wiecie, będzie to o wiele łatwiej. Um, jeszcze co chciałem powiedzieć, wszystko sprawdzam w godzinach osiemnastej, codziennie osiemnasta do dziewiętnastej oraz dwudziesta do dwudziestej pierwszej. Wtedy mam zazwyczaj czas. Jakbym nie miał, to oczywiście też właśnie na fanpage'u was powiadomię, że mnie nie będzie. Um, w tych godzinach również będę na TeamSpeaku, pompaspeak kropka p l. Znajdziecie adres na dole, cały opis. Jak nie na dole, to tutaj na fanpage'u również też jest napis- to napisane. Mm. No tutaj będzie V I P trzy Bravo Yeti. Ja gdzieś będę siedział, jak zobaczę, że ktoś wszedł na pomoc info, to oczywiście wejdę, żeby pomóc. No i to też w tych samych godzinach. Co jeszcze chciałbym was poinformować? No chciałem was zaprosić na mojego małego bloga, który całkiem niedawno wystartował. Znaczy stworzyłem go wcześniej, ale teraz mam zamiar do niego wrócić. Yy, tutaj taki świat youtubera, takie wi- wiadomości jak na przykład temat z P G A, jakieś giveaway i tak dalej. No postaram się go aktualizować. Zapraszam do lektury. Jak tutaj też mi ktoś napisze, to też będę widział, że potrzebuje problemu i też wtedy um, łatwiej będzie odpowiedzieć. To wszystko na, e, na teraz. Po prostu taki krótki odcinek informacyjny, żebyście po prostu wiedzieli. Trzymajcie się, na razie.